Z prawdziwą przyjemnością witam Państwa w Miejskim Parku w Tomaszowie Lubelskim na 16. Ekologicznym Kiermaszu Rozmaitości, na pikniku ekologicznym, na którym można i posłuchać artystów młodych z przedszkoli i z tomaszowskich szkół, ale przede wszystkim kupić, pooglądać, spróbować przepysznych produktów ekologicznych, począwszy od tych przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich z okolicznych miejscowości, aż po krzewy, zioła, wiklinę, wszystko, wszystko, co związane jest z ekologią. To kolejny raz organizowany w Tomaszowie taki przykład troski o środowisko naturalne, bo także Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej włączyło się w naszą akcję, prezentując najważniejsze założenia tej właśnie firmy dotyczące zagospodarowania odpadów. Mogliśmy także wysłuchać artystów, którzy zwyciężyli w kolejnym turnieju piosenki ekologicznej, jak na przykład stojąca obok mnie Julia Pawłucka, która zdobyła trzecią nagrodę. Szczęśliwa jest, że mogła wystąpić w Parku Miejskim. Oprócz Julii występują jeszcze kolejni artyści, którzy demonstrują swoje osiągnięcia, którzy prezentują swoje piosenki. Cieszymy się piękną pogodą, zapraszając wszystkich do Parku Tomaszowskiego imienia Augusta Krzyżanowskiego.
Karol Jańczuk, Nadleśnictwo Tomaszów. Jesteśmy dzisiaj obecni na festynie, jak zresztą co roku jesteśmy tutaj obecni. Jesteśmy bardzo wdzięczni za zaproszenie i jest to fantastyczne uczucie, że tyle ludzi do nas przychodzi, tyle dzieci przede wszystkim. Staramy się im pokazać zarówno naszą pracę, pracę leśnika, jak i naszą piękną, niepowtarzalną, roztoczańską, tomaszowską przyrodę. Wiemy o tym, że zainteresowanie w społeczeństwie, także w tym lokalnym, przyrodą i jej problemami jest bardzo duże, dlatego cieszymy się, że jak zwykle nasze stoisko Lasów Państwowych cieszy się dużą frekwencją. Postaraliśmy się, staramy się cały czas w dalszym ciągu edukować, wyjaśniać, odpowiadać na pytania też, nie tylko dzieci, ale też i dorosłych. I rozdajemy jak zwykle tony różnych fajnych gadżetów, nagród przede wszystkim dla dzieci. Jest to fantastyczna inicjatywa, cieszymy się, że możemy tak być tutaj obecni, pomimo tego, że mamy tutaj dużo pracy, mamy tutaj dużo rozmów.
Nazywam się Maria Rapałow, przyjechałam z Dębna, koło Leżajska. Jak widać, zajmuję się rękodziełem, czyli robieniem kwiatków z papieru, konkretnie z krepiny, papieru kolorowego.
Które jak widać są bardzo piękne, podobają się. Lubię to robić przede wszystkim. No jest to trudne, nie każdy to będzie robić, bo trzeba dużo cierpliwości na to, pomysłowości, żeby ułożyć w kolorach kolorystycznie, żeby ułożyć kształt tych bukietów, żeby się komuś podobało, więc no ja to uwielbiam, więc robię.
Leda Ser, Leszek Jakimowicz, Wólka Krowicka. Produkujemy sera z mleka krowiego. Teraz naszym nowym dobytkiem to jest mleko kozie. Robimy sery z mleka koziego. Sery są to rodzaju podpuszkowego, wędzone, smażone, topione z dodatkiem pieprz cytrynowy, pieprz niedźwiedzi, czosnek, czosnek, papryka, bazylia, oregano. Mamy, proszę pana, masełko, takie masełko jak my robimy, to nie ma masełka w Tomaszowie Lubelskiego. Naszą produkcję rozszerzyliśmy o sery dojrzewające. Tutaj koło mnie ser dojrzewający Wólczan. Mamy sery w oleju, takie sałatkowe, makaron serowy.
Przyjechałam z Lublina, mamy bardzo dobre sery. Zawieprzyckie, mamy sery z Czarnego Dunajca sprowadzane, bardzo dobre, markowe, także warto jest nabyć taki ser.
Przyjechaliśmy z Szarwoli. Jesteśmy na tym kiermaszu pierwszy raz. Przywieźliśmy tutaj swojskie wyroby. Wszystko jest naturalne, bez chemii. Mamy swoje pierożki. Nasze koło właśnie słynie z pierogów z kaszą, z soczewicą, których już niestety nie mamy, bo sprzedaliśmy już je i rozdaliśmy. Mamy też bardzo dobry chlebek swojski na zakwasie, dużo ciast. Nasze dziewczyny też zajmują się rękodziełem.
Jesteśmy z Tyszowiec, jesteśmy klub seniora i przywieźliśmy trochę ciasta, sernik z rosą, szarlotkę oraz poezję, ciasto tak się nazywa. No i przywieźliśmy pierożki drożdżowe, bułeczki, pierożki z jabłuszkiem oraz pierożki z wisieńkami. Przywieźliśmy także smalec własnoręcznie robiony, kurczaka, roladę z kurczaka i z indyka. Natomiast tutaj jeszcze zrobiliśmy skrzydełka faszerowane. Chlebek jest z ziarnem i sałatkę robili. Te produkty wszystkie robiłyśmy z panią Bożenką jako klub seniora.
Dzisiaj w parku w Tomaszowie Lubelskim jest piknik Taki ekologiczny, o właśnie, rodzinny, ale ekologiczny. I zrobiliśmy już takie zakupy. Ja kupiłam sobie dwa kwiatuszki i mąż kupił dwa ziółka. To znaczy to są nasze wspólne zakupy, ale tak się złożyło, że mąż kupił ziółka, a ja kupiłam kwiatki. No zapraszamy, jeżeli ktoś chciałby jeszcze zrobić zakupy. Tutaj byliśmy też, dostaliśmy taką mapę, bo lubimy sobie chodzić po lesie, po lasach, także będziemy mieli takie fajne coś no po prostu, żeby, no wiadomo, nawigacja to jest taka nowoczesna rzecz, a my tu sobie z mapki może coś tam jeszcze wyczytamy. Także zapraszamy wszystkich.